Ta elektrownia i ta kopalnia w sumie są mi obojętne.
Mi w sumie też. Patrząc na to, ile osób już mówi, że się stąd wyprowadzi, to też im jest tak naprawdę to obojętne.
Na dzień dzisiejszy nie myślałem, żeby połączyć swoje przyszłe życie z tymi zakładami. Nie neguję takiej opcji, nie mówię, że na pewno nie będę tam pracował, ale nie myślałem chwilowo o tym, jakoś nie wpadło mi to do głowy.
W wielu miastach takich nie ma kopalni i elektrowni i funkcjonują. Także ludzie sobie zawsze poradzą.
Transformacja, miejsca pracy, przyszłość. Jeśli mówimy o rozwoju gminy, te hasła pojawiają się najczęściej. Jak będzie wyglądała Bogatynia za kilkanaście lat i w jakim kierunku powinny iść zmiany? Debata omija tych najbardziej zainteresowanych, tych, dla których tę przyszłość szykujemy – młodzież. Oto mieszkańcy gminy Bogatynia, nastolatki i region widziany ich oczami.
Mam na imię Wojtek. Chodzę do szkoły średniej w Bogatyni, w do Górnika. Jestem na kierunku technik informatyk, mam lat 18. Interesuję się przeważnie muzyką. Gram na gitarze basowej w moim zespole The Voided. Jesteśmy stąd z Bogatyni, jest nas czterech. Realizujemy ten zespół już od 2 lat i staramy się jak najbardziej przejść naprzód ciągle. Staramy się szukać jakichś właśnie koncertów.
Zespół Wojtka zagrał jesienią koncert, na który przyszło sporo młodzieży. Muzycy regularnie próbują w sali prób w Domu Kultury.
Na pewno dyrektor nam daje tą dużą szansę teraz. Powiedział, że będziemy mogli zagrać na dużej scenie w następnym roku, więc cieszę się, że ktoś nam chce też pomóc jakoś bardziej się tu wybić w okolicy. Sami też szukamy koncertów, ale mówię, tego nie jest dużo. Brakuje tego tutaj. Brakuje miejsc do grania i jakichś takich różnego rodzaju eventów, gdzie by po prostu grały nawet zespoły, nie tylko że z Bogatyni, bo akurat w Bogatyni mamy ich bardzo mało. To jest zaledwie garstka osób, które coś tam próbują grać, ale niekoniecznie też to wszystkim wychodzi, bo jak wiemy, mają też inne życie. Brakuje no właśnie jakichkolwiek organizacji, wydarzeń, takich, których by mogły brać zespoły właśnie udział.
Były karbonalia i z tego, co słyszałem, niektórzy lokalni próbowali się koledzy dostać tam, nawet coś zaśpiewać, coś nie dostawali się i to też właśnie było takie dziwne dla nas bardzo. Czemu kolega, który śpiewa rap i chciał naprawdę wystąpić na scenie, pokazać się przed ludźmi, nie mógł tego zrobić. Przydałyby się właśnie jakieś kółka najróżniejszego rodzaju, żeby to było prowadzone coś więcej w Bogatyni, takie dla młodzieży szczególnie. Żeby były kółka takie, gdzie mogły się spotkać, pogadać o muzyce, czy po prostu pograć na instrumentach. Po szkole bardzo często chodzę na siłownię z reguły i oczywiście też lubię tam trochę pograć jakieś różne gry komputerowe, ale staram się spędzić ten czas właśnie na chodzeniu na siłownię i też nauce, bo strasznie dużo tego mamy.
Mimo że czas pomiędzy szkołą a odpoczynkiem udaje się zagospodarować, to swoją przyszłość Wojtek już wymyślił, nie w Bogatyni.
Po szkole postaram się jak najszybciej wyjechać, bo ja tu nie widzę swojej przyszłości ani trochę. Tak właśnie jak wcześniej wspomniałem o moich kolegach, że też z nimi rozmawiałem na ten temat. Moi koledzy też mówią, nie chcą tu zostać. Nikt tu właściwie z tych, których znam, nie chce tu zostać, bo nikt tu nie widzi przyszłości takiej. Poza elektrownią, jakimiś drobnymi zakładami pracy i sklepami, w których sprzedają jakieś produkty spożywcze, to nic. Na pewno jakieś konkretniejsze miejsca pracy. Bo jako tako tu są miejsca pracy, ale to nie jest jakiś taki poziom zarobku, gdzie byliby naprawdę usatysfakcjonowani ludzie. I starają się właśnie wyjeżdżać do dużych miast, gdzie płaca jest o wiele większa nawet i jest naprawdę lepsze warunki życia są po prostu.
Nasze ulubione miejsca, które tu były, to nam po prostu je zabrali.
Nie, naprawdę mi się tu nic nie podoba.
Zuzia i Klaudia, przyjaciółki z Zatonia i Trzcińca. Obie chodzą do tak zwanego górnika. Sport, muzyka, spotkania z przyjaciółmi. Tak spędzają wolny czas.
Moim zdaniem w Bogatyni jest dużo miejsc do siedzenia, które można jakoś fajnie wykorzystać. Tylko minusem jest to, że my jak mieszkamy tutaj, no nie mamy jak tam dojechać, a jak już mamy jak tam dojechać, to nie spędzimy tam dużo czasu, przez to jak rzadko są busy czy coś takiego.
Z perspektywy dziewczyn rzeczywistość wygląda dość marnie. Wykluczenie komunikacyjne, drogie bilety, brak możliwości w samym Zatoniu i Trzcińcu.
Żeby dojechać do szkoły na lekcję na godzinę 9:45 musimy jechać o godzinie 7 busem, bo nie mamy innego wyjścia.
No a jak ludzie chodzą do szkoły do Zgorzelca, to muszą specjalnie z Trzcińca pójść do Zatonia na busy, które też kosztują trochę więcej.
Busy jeżdżą bardzo rzadko, bo w tygodniu co godzinę, w weekendy co 2 godziny. Do godziny 19 z Bogatyni i ostatnie ze Zgorzelca o 18. Po lekcjach czekamy bardzo długo na busa. No rano musimy jechać wcześniej i siedzieć w szkole niepotrzebnie i czekać na lekcje. Linia miejska kosztuje 2 zł. Ten bus właśnie, co jedzie na Działoszyn, do nas kosztuje 7,50.
A Zgorzelecki kosztuje 11,50, a z Bogatyni do Zgorzelca 20 zł.
Od nas do Zgorzelca też 20 zł. Kończymy lekcję późno, długo czekamy na busa. Idziemy, zjemy, już jest tak naprawdę późno i już albo nie ma czym pojechać, albo się nie opłaca właśnie ze względu na to, że pojedziemy i za chwilę mamy ostatniego busa. No i też koszt. Też koszt na pewno ogranicza.
Wolny czas zatem trzeba spędzić tutaj. Można spotkać się ze znajomymi, ale chłodną jesienią i zimą nie jest to takie łatwe.
My zazwyczaj siedzimy właśnie tutaj, bo ciężko jest się dostać do tej Bogatyni. I głównie większość czasu spędzamy tutaj, poza szkołą.
No i też to wygląda tak, że jak spędzamy ten czas w weekend, to wychodzimy ze znajomymi, ale nie żeby gdzieś usiąść, bo nie ma gdzie, tylko po prostu idziemy jakimś spacerkiem. Dlatego większość osób w wieku już takich Zuzi, jak kończą szkołę, się stąd po prostu wyprowadza, bo tu nie ma jak się rozwijać.
Dlatego przez to, że jak nie mam się jak rozwinąć i planuję się stąd wyprowadzić. Jak najszybciej się da, po zakończeniu szkoły.
Trzciniec i Zatonie to dzielnice Bogatyni, nieco zaniedbane. Tutaj młodzież ma jeszcze mniej możliwości niż w mieście. Dwa bary, które jeszcze niedawno były schronieniem i miejscem, gdzie można coś przekąsić, zostały zamknięte. Do dyspozycji młodzieży jest Dom Kultury w Zatoniu, otwarty w tygodniu, ale zamknięty w weekendy.
Brakuje też na pewno tu jakichś imprez dla nas. Jakiegoś klubu, jakiejś dyskoteki. Nie mamy się gdzie pójść pobawić tak naprawdę. Zazdrościmy tym ludziom z dużych miast, że mają na każdym rogu jakieś miejsce, gdzie mogą pójść się pobawić, porozmawiać. No my niestety nie mamy takich warunków tutaj. Mnie tutaj naprawdę już nic nie zatrzyma.
Tutaj jest ta Nysa. No i tam jest też nie za ciekawie. Tam też by fajnie było, jakby była jakaś ławeczka, cokolwiek do posiedzenia, żeby tam no, lepiej się chodziło, bo też tam często chodziliśmy. Nie tylko my, ale też i młodsi, i starsi. Dużo osób tam naprawdę chodziło, a nie ma gdzie usiąść, no i wygląda to nie za ciekawie. Tam jest błoto samo. Tam jest samo błoto, nie ma żadnego chodnika, nie ma ścieżki, nie ma ławeczek, a fajnie się tam chodzi. Po lesie.
Świeże powietrze i jest też, z drugiej strony są Niemcy i totalnie inaczej to wygląda. U nas jest tak no, zarośnięte wszystko, w jakichś śmieciach, a u nich tak ładnie, wycięte wszystko, jakieś ładne domy, postawione ścieżki.
Ścieżki rowerowe, właśnie tam jeżdżą na rowerach, na rolkach, na hulajnogach. No u nas nie, bo jest samo błoto. No i nie za ciekawie to wygląda naprawdę.
Ale mają robić ścieżkę z Bogatyni do Zatonia, ale zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie.
A też to się przyda na pewno. Dużo osób chodzi albo na pieszo do Bogatyni, albo z Bogatyni, albo dużo osób też faktycznie jeździ na hulajnogach, na rowerach. Też myślę, żeby to coś pomogło. Byłoby na pewno bezpieczniej. Brakuje mi tu też na pewno jakiegoś kąpieliska. Jeżdżę do Niemiec nad wodę, do Czech też, bo jest blisko i można się właśnie pokąpać. Brakuje mi czegoś takiego właśnie w Polsce, tutaj gdzieś w okolicach Bogatyni, to bym śmiało jeździła się pokąpać w wakacje na pewno.
Takie osoby, takie jak ja, nie mają prawa jazdy, bo do tego jeszcze daleko, to jest ciężko. Nie ma jak.
Zatonie i Trzciniec przez wiele lat były dość zaniedbanym zakątkiem w gminie. Powoli się to zmienia. Ale czy na tyle, aby przekonać dziewczyny do tego, aby jednak zostały tutaj na stałe? Swojego wyjazdu na studia, a później za pracą nie wyklucza także Karol, nasz kolejny bohater.
Nazywam się Karol Król, mam 16 lat, uczęszczam do Zespołu Szkół Zawodowych imienia Świętej Barbary w Bogatyni. W tym roku chodzę do klasy trzeciej i jestem na kierunku informatycznym. Jeszcze nie wiem, co będę robił, bo to jeszcze jest dosyć duży kawał czasu. Jednak planuję pójść później do szkoły wyższej. Możliwe, że będzie to Politechnika we Wrocławiu, chociaż tego jeszcze nie wiem. A później ciężko mi stwierdzić, czy zostanę tutaj, czy wyjadę w tak zwany szeroki świat. To jeszcze życie pokaże. Jednak chciałbym poznać ten szeroki świat właśnie, a nie zamykać się tylko tutaj.
Uważam, że poza naszym obszarem są większe możliwości. Jest możliwość większej rotacji pracy, bo wiele osób mówi, że ta praca jest tylko na chwilę i zostaje w niej przez kolejne 8 lat. No, duże miasta dają właśnie możliwość szybkich zmian, znajdowania nowych perspektyw, otwierania się na nowe drogi. Tego u nas nie ma, bo wbrew pozorom nasz rynek jest dosyć mocno ograniczony, ten w Polsce przynajmniej, bo za granicę można zawsze pojechać. Ale ten w Polsce to głównie opiera się na kopalni oraz na elektrowni. Wszystko tak naprawdę w naszym rejonie toczy się wokół tych dwóch głównych zakładów. A dalej, przykładowo już większe miasto typu Wrocław, to oczywiście będzie oferowało więcej takich różnych instytucji, różnych miejsc pracy, gdzie mógłbym siebie spróbować, sprawdzić. Istnienie kompleksu z elektrowni, jak i kopalni, jedno wynika wszakże z drugiego, no jest ważne dla całego regionu, więc jako mieszkaniec regionu oczywiście, że mi zależy na funkcjonowaniu tych zakładów. Jednak ja na dzień dzisiejszy nie myślałem, żeby połączyć swoje przyszłe życie z tymi zakładami. Nie neguję takiej opcji, nie mówię, że na pewno nie będę tam pracował, ale nie myślałem chwilowo o tym, jakoś nie wpadło mi to do głowy.
Karol wolne weekendy spędza bardzo często na podróżach poza gminą. Wraz z rodziną odwiedzają ciekawe zakątki Dolnego Śląska. Nie ucieka. Wyjazdy raczej pozwalają mu docenić rodzime atrakcje.
W całej naszej gminie bardzo mi się podoba położenie geograficzne. Jest wręcz idealne do podróżowania, a robię to zawsze z miłą chęcią. Mamy bardzo dobre miejsce wypadowe, czy to do Czech, czy do Niemiec. Jak to się śmieją, jedynie gdzie daleko to do Polski. Ale tak to jest bardzo dobra lokalizacja, bo w naszym regionie, z naszej gminy mamy tak naprawdę blisko do wielu miejsc bardzo interesujących. Jak to nieraz się mówi, cudze chwalicie, swego nie znacie. Nasz rejon jest bardzo bogaty, to w nim cenię, bo jest tutaj przykładowo niedaleko stary gród przedpiastowski, o którym mało kto wie, bo tak naprawdę zostało tylko ruiny w naszej gminie. Tylko że nikt się tym nie interesuje, popadło to w zapomnienie. Z tego, co się orientuję, jest jedna tablica upamiętniająca i to też już bardzo zaniedbana. To jest bardzo dobry rejon, bardzo dużo ciekawych rzeczy, tylko że zaniedbanych.
Jako baczny obserwator życia społecznego i życia rówieśników ma też swoje zdanie.
Mamy bardzo, ale to bardzo źle skomunikowane te dalsze części miasta, właśnie jak Bogatynia czy Trzciniec, które leżą od centrum Bogatyni.
No, dobre kilka kilometrów. Prawda jest taka, że to były osobne miejscowości kiedyś, więc no, iść przez las nie jest na pewno ciekawie, a komunikacja miejska, no to mamy 4 albo 5, no po prostu niedużo autobusów w ciągu dnia. Ewentualnie no Zgorzelecki, tylko ten z drugiej strony jest no drogi, nie kłammy się, bo stąd do Bogatyni albo z Bogatyni do Zatonia 20, nie 20 zł, 11 zł się płaci, 20 do Zgorzelca. Więc no to mi się bardzo nie podoba, że dojazdami bardzo ciężko się stoi. Jak się spóźni na jednego busa, to nieraz trzeba czekać nawet godzinę. Basen, słynny basen nasz, mogliby w końcu otworzyć, chociaż tam najpierw byłoby trzeba go wyremontować. Ale zasadniczo to ostatnio nasza gmina całkiem dobrze się pod tym względem rozwija. No wyremontowali ładnie w okolicy zalewu, wyremontowali tak zwany stary PKS, więc ogólnie tu mamy ten progres, mamy ten plus. Jednakże ten basen ciągle tak, jak myślę, to mnie teraz korci, że jest zamknięty od tych kilku lat, był otwarty aż jeden dzień, no i teraz stoi tak zamknięty.
Jako humanista ma marzenia związane z kulturą.
Na pewno możliwość rozwoju kulturalnego. U nas nie mamy tak naprawdę za bardzo dostępu do teatru czy do opery i to bardzo mnie boli, bo operę mamy no we Wrocławiu, nie wiem, czy w Jeleniej Górze nie będzie i za bardzo tak to nie mamy dostępu do takiej możliwości rozwijania się w sposób kulturalny. No fakt, mamy to kino, no ale kino to są seanse, są filmy, ale takiej żywej sztuki u nas się raczej nie uświadczy, co najwyżej raz na kwartał, raz na pół roku, no to to po prostu jest u nas rzadkość.
Pomysł na rozwój gminy? Turystyka, zasoby historyczne, zabytki. Czemu nie?
Tutaj miał się zatrzymać Napoleon, kiedy z wielką armią wracał z Moskwy. Oto już zaczynamy od jednej ciekawej rzeczy, które fajnie byłoby można zrobić. Oczywiście najpierw by były potrzebne fundusze, ale czemu by nie? Dalej można byłoby otworzyć Muzeum Domów Przysłupowych, bo przecież mamy jedno z nielicznych najlepsze skupisko zachowanych tych domów. W ogóle kultury łużyckiej jakieś muzeum otworzyć, to byłoby bardzo interesujące, przynajmniej w moim prywatnym mniemaniu. No tylko na to też potrzebne są pieniądze, jak na wszystko. Czyli czy byłoby można tutaj zrobić region turystyczny? Jak najbardziej, ja tego nie neguję, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, tylko potrzebny byłby wkład wielu ludzi.
Wojtek, kolejny nasz bohater, uczeń z Zgorzeleckiego Technikum Elektrycznego, mieszkaniec Bogatyni, frontman zespołu The Voided.
Prawdopodobnie to bym na studia pojechał. Znaczy, <laughs> oczywiście marzenie, jakbyśmy <laughs> do tego czasu osiągnęli coś, ale to nie wiem, czy z muzyki da się utrzymać, trzeba być naprawdę najlepszym. Studia to robotyka i automatyka chciałem, bo, że tak powiem, jestem w tym całkiem dobry. No a dalej to nie wiadomo, różne koleje losu. Ja 3 lata temu, powiedzmy czy 4, nie wiedziałem, że ja będę w ogóle tą <laughs> muzyką się taką zajmował, że będę miał zespół. No metalu nie słuchałem, także nie jestem w stanie tego stwierdzić. Jeżeli by elektrownia funkcjonowała, ta kopalnia, no to można by było się przyjąć. A jak nie, to jakaś prywatna robota z zakresu elektryka. Jako elektryk to ja mogę właśnie samemu prowadzić działalność, no albo się do elektrowni przyjąć na jakieś stanowisko porządne, jak już tam te studia skończę.
I kolejny głos przypominający, że młodzież ma problem z komunikacją. Busy są drogie i jest ich za mało.
Żeby ludzie nie wyjeżdżali z Bogatyni, to trzeba im dać dostęp do tego, żeby wyjeżdżali, ponieważ łączy to z innymi busy po 20 zł <laughs> w jedną stronę i to troszkę no, zniechęca do przesiadywania w tym tutaj naszym dołku geograficznym.
Skoro mowa o przyszłości i młodzieży, to nie sposób nie zapytać o kopalnię i elektrownię Turów oraz ich znaczenie właśnie dla młodych.
Ta elektrownia i ta kopalnia w sumie są mi obojętne.
Mi w sumie też. Patrząc na to, ile osób już mówię, się stąd wyprowadzi, to też im jest tak naprawdę to obojętne.
Na dzień dzisiejszy nie myślałem, żeby połączyć swoje przyszłe życie z tymi zakładami. Nie neguję takiej opcji, nie mówię, że na pewno nie będę tam pracował, ale nie myślałem chwilowo o tym, jakoś nie wpadło mi to do głowy.
W wielu miastach takich nie ma kopalni, elektrowni i funkcjonują. Także ludzie sobie zawsze poradzą.
Sporo młodych nie widzi swojego miejsca w gminie. Czynnikiem zwiększającym niepewność może być brak jasności co do czasu i sposobu transformacji obszaru węglowego, jakim jest Bogatynia. Niewykluczone, że młodzież uwierzy, jak zobaczy, że dorośli potrafią spojrzeć na przyszłość w sposób nowoczesny, innowacyjny i wizjonerski, bo to właśnie atrakcyjne, innowacyjne miejsca pracy mogą ich interesować. To m.in. odnawialne źródła energii czy szansa na pieniądze z UE, a także trwałe miejsca pracy, ale też właściwa odpowiedź na zagrożenia środowiskowe i klimatyczne.